Przebudowa skrzyżowania drogi powiatowej 1177P z drogą krajową nr 10 w Śmiłowie zakończona. Oba zadania, na które przez wiele lat czekali mieszkańcy, udało się zrealizować dzięki współpracy powiatu pilskiego z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad. Każdy odpowiadał za swój fragment, ale bez kooperacji ta inwestycja nie byłaby możliwa do zrealizowania.
Dla nas, dla mieszkańców regionu jest to jedna z najniebezpieczniejszych dróg. Takie słowa jak przebudowa, lewoskręt już od dawna gościły na ustach mieszkańców miejscowości Śmiłowo. Słowo klucz to bezpieczeństwo. I to przedsięwzięcie drogowe to inwestycja w bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo mieszkańców i użytkowników drogi.
Ja mieszkam w Śmiłowie już ponad 30 lat i odkąd pamiętam, zawsze chcieliśmy, żeby to skrzyżowanie było rozwiązane w jakiś korzystny dla wszystkich sposób. No, okazało się, że nie jest to wcale takie łatwe. Zawsze komuś coś przeszkadzało, były różne pomysły, różne rozwiązania. Ja cieszę się ogromnie, że wreszcie to rozwiązanie dotyczące skrzyżowania zostało sfinalizowane.
Chciałbym przypomnieć wydarzenie sprzed kilku lat, kiedy dokładnie 5 lat temu z obecnym tutaj panem posłem Marcinem Porzuckiem apelowaliśmy i można powiedzieć, no, wysyłaliśmy pierwsze sygnały o tym, że chociażby z tego powodu, że w tym miejscu miało miejsce już kilkadziesiąt zdarzeń drogowych, kolizji, wypadków, w tym niestety jedna ofiara śmiertelna, że wszyscy wspólnie z pozostałymi parlamentarzystami, między innymi obecną tutaj panią Martą Kubiak, panią poseł, w ten czas radną Rady Powiatu, podejmiemy wszystko, co możliwe, wszelkie czynności po to, żebyśmy mogli się spotkać tak jak dzisiaj, świadomi tego, że w końcu będziemy wszyscy bezpieczniejsi.
Powiat pilski w ramach swojej części zadania wykonał m.in. nowy odcinek drogi, chodniki, kanalizację deszczową czy wybudował oświetlone przejście dla pieszych. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad odpowiadała natomiast za pełen zakres prac na drodze krajowej nr 10.
Z strony Generalnej Dyrekcji mogę tylko powiedzieć, że zaledwie 310 metrów przebudowy, ale jak ważnej w tym miejscu, z uwagi na to, że nowe podłączenie drogi powiatowej nie mogłoby się odbyć bez ukształtowania nowego wlotu na drodze krajowej. Dzięki temu mogliśmy przebudować układ dwóch skrzyżowań, uzupełnić go o lewoskręty. Z naszej strony to było dodatkowo budowa odcinka kanalizacji deszczowej, brakujących chodników, także kompleksowa przebudowa przez miejscowość Śmiłowo, która, mam nadzieję, poprawi płynność i bezpieczeństwo ruchu na tym odcinku drogi krajowej nr 10.
Widzicie, ruch jest tutaj dość spory i przez bardzo wiele lat mieszkańcy Śmiłowa, użytkownicy tej drogi, przecinającej się drogi krajowej oraz drogi powiatowej musieli borykać się z tym, jak bezpiecznie skręcić, jak bezpiecznie tędy jeździć. Wreszcie udało się przy współpracy Starostwa Powiatowego oraz Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad zrealizować tę oczekiwaną od bardzo wielu lat inwestycję.
Myślę, że dzisiaj ta inwestycja też jest dowodem na to, że współpracując można więcej. Bardzo serdecznie gratuluję panu staroście. Myślę, że można stwierdzić, że powiat pilski do tej pory nie posiadał starosty, który jest tak zaangażowany właśnie jak pan starosta Eligiusz Komorowski w sprawy powiatu. Gratuluję również urzędnikom dobrze napisanego wniosku. Myślę, że ta inwestycja pokazuje też, że możemy sobie wszyscy dzisiaj przebić przysłowiową piątkę.
Prace, za które odpowiadała Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, pochłonęły 3,2 miliona złotych. Natomiast wartość zadania zrealizowana przez Powiat Pilski to blisko 2 miliony złotych. Samorząd na ten cel pozyskał 80% dofinansowania z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych.